Książka to wspaniały dar, który wypełniając czas zabawy kształtuje charakter dziecka i rozwija wyobraźnię. Seria przygód Franklina stanowi idealną pomoc dla rodziców w rozwiązywaniu małych i dużych problemów swoich dzieci. Dla żądnych przygód, tajemnic i magicznej mocy przygotowano serię starodruków przepełnionych niezbędnymi informacjami i wskazówkami. Oferta wydawnictwa DEBIT obejmuje wszystkie etapy rozwoju dziecka, od niemowlęcia do żądnego wiedzy nastolatka.
Marcin Ranek. Otwórz oczy, bo już nowy jest dzień. Marcin Ranek. I niespodzianka czeka cię. Możesz być smokiem, ogon mieć.
Ogon mieć?
Wiedźmą lub jaskiniowcem dzikim też. Gromek to twój największy fan.
Ale będzie zabawa.
Roxana ukochana twa.
Jesteś wspaniałym smokiem!
Marcin Ranek, niebezpieczeństwom radę dasz. Marcin Ranek, dwoje przyjaciół wiernych masz. Marcin Ranek, budzisz się inny i co dzień. Marcin Ranek, przygoda nowa czeka cię.
To tylko mnie się zdarza.
Luluś! Luluś!
Powiem
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz? Luluś! Luluś!